Witajcie, widzowie. Dziś, jak już pewnie widzicie, wleciał ostatni film na ten kanał w tym roku. Chciałabym z wami podsumować ten rok oraz życzyć wam wszystkiego dobrego na nowy rok oczywiście. Biorąc pod uwagę tamten rok, nie spodziewałem się, że dziś, że w tym roku zrobimy taki progres względem tamtego. Rok temu robiłem podobny materiał i tam już było dobrze, a tutaj jest jeszcze lepiej. Może za rok będzie jeszcze lepiej. Dobra, bez zbędnego przedłużania sobie jeszcze obczajmy statystyki. Jak tutaj widzicie, mamy w tym roku czterysta pięćdziesiąt siedem nowych subów, sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń. No, bardzo duży wynik. sto dwanaście filmów przesłanych, to oczywiście też się streamy liczą, shortsy, wiecie. Komentarze sto pięćdziesiąt sześć, udostępnienia sto osiemdziesiąt osiem, lajki dwa tysiące czterysta ponad lajków, bardzo dużo. Najczęściej oglądany film z tego roku, o dziwo, to jest stream. Aż dwieście czterdzieści godzin oglądania. Mój najpopularniejszy shorts, naj-, najpopularniejszy stream, ten sam co najpopularniejszy film. Właśnie, pamiętajcie, te statystyki są do końca listopada, więc tutaj grudnia to nie uwzględniają te statystyki, więc jeszcze mogło się coś zmienić. Także jeszcze raz chciałbym wam podziękować za ten rok. Widzimy się w następnym. O, i zapraszam was na streamka sylwestrowego, który odbędzie się dzisiaj o dwudziestej. No to widzimy się o dwudziestej, widzowie. Siema!